Hejka, z tej strony Oliwietka, sobie znowu ktoś mi dał też jakieś trzecie pozdro. Ale znowu cię pozdrawiam, Wero. I kupiła mi chyba listę życzeń. Poprosiłam tutaj, proszę, kupię ktoś listę życzeń. I dziękuję za pozdro. Tutaj zobaczymy, że to chyba z listy życzeń. Dziękuję. Piękny hajsik mi tutaj wleci, patrzcie. O, i ile tych hajsików. Dobra, o, dziękuję. O, da, no cała, dałam mam całą listę i szkoda, że mam tylko cztery diaksy, miałam wtedy siedem, ale wydam na te serduszka, bo są ładne. O, no właśnie kupiłam mam listę, o, dziękuję. Właśnie powiedziałam, widzicie, dotrzymałam słowa. Okej, kupię, mogę sobie to kupić i widzicie, dotrzymałam słowa, że kupię jej look i patrzcie, podobne jesteśmy. No i za listę życzę ci dziękuję i dam ci grabkę. Hmm, która tutaj? Nie. Ciągle sobie pipę Bożkowi to. <laughs> Dobra, czekajcie, bo ja musiałam coś zobaczyć, bo i tutaj ona nie jest aktywna na tym chyba pasku. <laughs> Otrzymane. I dziękuję. I dzięki. Aha, ja nawet cię w nie mam. X D. Taki przypał, że ja cię w nie mam. Ale dam ci grafkę. Uuu. Leci, leci. Dobra. Odezwę się jeszcze za jakieś o zero zero, czyli o północy. Na razie.